Cześć, ja się nazywam Pawel Birecki, to jest mój kanał, na którym opowiadam o tematach związanych z planowaniem produkcji i zarządzaniem zapasami. Dzisiaj opowiem o tak zwanym Frozen Horizon. Zapraszam. Frozen Horizon jest to element umowy, czy formalnej, czy nieformalnej, między dostawcą a klientem, w której to zazwyczaj dostawca definiuje i określa okres, w którym nie jest w stanie absorbować, przyjmować, realizować dużych zmian w zapotrzebowaniu. Przykładowo, jeżeli Frozen Horizon to 3 miesiące, jest to informacja, że jeżeli nastąpią jakiekolwiek zmiany w zapotrzebowaniu czy zamówieniach w ciągu najbliższych 3 miesięcy, czy w horyzoncie najbliższych 3 miesięcy, dostawca może mieć istotny problem z ich realizacją. Dlatego klient w tym horyzoncie nie powinien istotnie zmieniać zapotrzebowania. Długość takiego horyzontu, czy w ogóle zasadność jego istnienia zależy od tak zwanych cumulative lead times. Cumulative lead times jest to sumaryczny czas dostaw w łańcuchu dostaw, na który składają się zarówno lead time, czy czas niezbędny do wytworzenia danego produktu u nas, jak i lead time dostawców czy poddostawców. Działa to w ten sposób, że jeżeli nasz lead time produkcyjny jest nawet relatywnie krótki, bo wytworzenie produktu trwa na przykład jeden dzień, ale lead time, czyli czas dostaw na dostawę komponentów, które tylko potrzebujemy, jest w wielkości załóżmy 90 dni. Oznacza to wprost, że jeżeli dzisiaj dostaniemy jakieś ekstra dodatkowe zamówienie z czasem realizacji w ciągu najbliższych 2 miesięcy, możemy mieć istotny problem ze zorganizowaniem komponentów, żeby to zamówienie zrealizować. Także Frozen Horizon jest niezwykle ważną informacją dla klienta, żeby wiedział też, w jaki sposób z nami współpracować i z nami się komunikować, tak żeby otrzymać zamówione produkty wtedy, kiedy je potrzebuje. Oczywiście Frozen Horizon nie oznacza z automatu, że w tym okresie niemożliwe są jakiekolwiek zmiany. Ale dobrą praktyką i tym, co ja zawsze starałem się stosować, jest poinformowanie klienta, że w tym okresie, jeżeli chcesz wrzucić jakieś dodatkowe zamówienia lub wprowadzić jakieś zmiany, zapytaj, czy będzie to możliwe do realizacji. I po głębszej analizie okazuje się, że w większości przypadków jest to możliwe do realizacji, bo albo my mamy jakiś bufor, albo dostawca ma jakiś bufor i wspólnymi siłami w większości przypadków to dodatkowe zamówienie czy zapotrzebowanie klienta udaje się zrealizować. Możemy mieć też tutaj drugi scenariusz, czyli w przypadku, kiedy klient potrzebuje złożyć ekstra zamówienie z terminem dostawy za 4 tygodnie, gdzie nasz Frozen Horizon wynosi 8, I po wnikliwej analizie my stwierdzamy, za 4 tygodnie nie zrealizujemy tego zamówienia, ale możemy je zrealizować za 5 tygodni. I tutaj również w większości przypadków okazuje się, że klient jest na tyle elastyczny, że jest w stanie zaakceptować nowy termin dostawy. I wszyscy mogą być zadowoleni. Kolejną dobrą praktyką, która pozwala ograniczyć ilość tego typu zapytań i dokładnych analiz, jest ustalenie tak zwanych horyzontów pośrednich. Czyli możemy ustalić, że w okresie najbliższych 4 tygodni mamy prawdziwy Frozen Horizon i klient powinien konsultować każde dodatkowe zamówienie, ale w okresie już od 4 do 12 tygodni zmiany w granicach 20% wolumenu są możliwe do realizacji. Czyli przykładowo, jeżeli nasz, załóżmy, wolumen tygodniowy wynosi 100 sztuk, to zmiana rzędu ze 100 sztuk na 110 czy 120 nie będzie stanowić dla nas problemu i klient może takie zmiany wrzucać z tak zwanego automatu, ale jeżeli będzie chciał zmienić ze 100 na 130 czy na 150, to powinien wcześniej to zweryfikować, czy będziemy w stanie takie zamówienie zrealizować. Oczywiście ustalenie tego typu okresów pośrednich wymaga dobrej znajomości naszych procesów i dobrej znajomości naszych dostawców lub zaimplementowanie pewnych buforów bezpieczeństwa, które tego typu zmiany będą w stanie absorbować. To tyle na dzisiaj. Bardzo krótko, mam nadzieję, że treściwie. Jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie, polajkujcie, komentujcie. Jak zwykle zapraszam na moją stronę internetową pawelbirecki.com, profil na LinkedInie i stronę na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć.